Klaps filmowy ikona kina na lekcji u syna. Jak Antoni Pazura sprowadził ojca na ziemię w kwestii hollywoodzkiego akcentu. Nawet status niekwestionowanej legendy polskiej komedii i dziesiątki lat doświadczenia na planach filmowych nie gwarantują taryfy ulgowej, gdy nauczycielem zostaje własne dziecko. Cezary Pazura, aktor, którego głos i kreacje aktorskie zna niemal każdy Polak, stał się bohaterem nagrania, które udowadnia, że najsurowszym krytykiem bywa najbliższa rodzina. Gwiazdor opublikował w mediach społecznościowych wideo, na którym jego 13-letni syn, Antoni, bezlitośnie ocenia postępy ojca w nauce języka angielskiego. Cała sytuacja rozegrała się podczas nietypowych korepetycji, podczas których Antoni objaśniał swojemu sławnemu ojcu znaczenie fraz używanych przez współczesną młodzież. Cezary Pazura, będąc w dobrym nastroju, postanowił pochwalić się swoim warsztatem językowym, wierząc w poprawność swojej wymowy. Jednak nastolatek szybko pozbawił go złudzeń. Bezkompromisowa ocena, Antoni, po wysłuchaniu ojca, skwitował jego starania krótkim: taki akcent masz, polski taki. Diagnoza akcentu. Mimo prób poprawy, chłopiec uparcie twierdził, że aktor reprezentuje typowo słowiański akcent, co wywołało u nastolatka wyraźne rozbawienie. Linia obrony aktora, Cezary nie dawał za wygraną, przypominając synowi o swoich aktualnych wyzwaniach zawodowych. Ja gram teraz po angielsku w filmie. Oświadczył, próbując podbić stawkę dyskusji. Próbka umiejętności. Aby dowieść, że potrafi brzmieć jak mieszkaniec USA, aktor zaprezentował dramatyczne Look at this tree. Antoni, choć docenił starania, pozostał nieugięty w swojej krytyce. To nie pierwszy raz, kiedy Antoni Pazura skradł show na profilach społecznościowych swojego dumnego taty. Wcześniej nagranie, na którym nastolatek tłumaczył ojcu znaczenie młodzieżowych słów roku, również stało się hitem internetu. Fani aktora często zauważają, że chłopiec posiada naturalną swobodę przed kamerą, a wizualnie coraz bardziej przypomina swoją mamę, Edytę Pazurę. Prywatne życie Cezarego Pazury, mimo blasków i cieni popularności, wydaje się być oazą spokoju i wzajemnego wsparcia. Trójka dzieci. Para wspólnie wychowuje Amelię, Ritę oraz wspomnianego Antoniego. Ochrona prywatności i honoru. Cezary znany jest z tego, że broni swojej żony jak lew. Kilka miesięcy temu głośno było o jego natychmiastowej reakcji, gdy znany reżyser publicznie zaatakował Edytę. Dystans do siebie. Aktor wielokrotnie podkreślał, jak ważna jest dla niego rodzina, a wspólne, często żartobliwe nagrania z dziećmi są tego najlepszym dowodem. Ja mam akcent polski? Ja gram teraz po angielsku w filmie, mogę ci powiedzieć tekst nawet. Look at this tree.
Cezary Pazura w obronie swoich lingwistycznych umiejętności. Z perspektywy obserwatora mediów społecznościowych, relacja Cezarego z Antonim jest doskonałym przykładem budowania autentycznego wizerunku gwiazdy w 2026 roku. W dobie wyidealizowanych filtrów, widok ikony kina, która daje się pouczać 13-latkowi, buduje ogromny kapitał zaufania i sympatii u odbiorców. Internauci doceniają nie tylko humor, ale przede wszystkim normalność relacji ojciec-syn, w której wiek i status zawodowy nie chronią przed ironicznym żartem przy obiedzie. Antoni Pazura wyrasta na naturalnego następcę ojca w dziedzinie komedii, jego celne riposty i umiejętność gaszenia entuzjazmu Cezarego pokazują, że talent do rozbawiania publiczności może być w tej rodzinie dziedziczny. Choć Antoni sugeruje, że akcent ojca jest zbyt słowiański, dla fanów Cezarego Pazury to właśnie ta autentyczność jest największą wartością. Czy aktor poradzi sobie w nowej, anglojęzycznej roli? Patrząc na jego dotychczasowy dorobek, z pewnością tak, a krytyka syna będzie dla niego jedynie dodatkową motywacją do pracy nad wymową. Jedno jest pewne, kolejne odcinki z udziałem Antoniego są już niecierpliwie wyczekiwane przez tysiące obserwatorów.